Interfejs mózg-komputer zapewnia komunikację ze światem zewnętrznym bez użycia jakichkolwiek mięśni. To, co odczytujemy z fal mózgowych, to są świadomie generowane intencje skoncentrowania uwagi. W tym przypadku najwygodniej, tak robimy, najprostszy patent na to, to jest koncentrowanie uwagi na guzikach. Takich guzikach, jak mielibyśmy, nie wiem, na tablecie czy na klawiaturze komputerowej. Wyświetlamy na ekranie kilka guzików, które migają w bardzo specyficzny sposób. Komputer wie, jak migają, a pani po prostu koncentruje swoją uwagę świadomie na jednym z tych guzików. Jeżeli to jest guzik start i on na przykład miga 23 razy na sekundę, to gdzieś w korze mózgowej pojawi się to 23 Hz. Tak działa mózg i komputer będzie to odczytywał. Jeżeli komputer zauważy te 23 Hz, to będzie wiedział, że pani miała na myśli wybranie guzika start i przekaże do urządzenia komendę start. Tak to działa w największym skrócie. Tutaj komputer nie patrzy na oko. To nie zależy od tego, na co my patrzymy. To zależy od tego, o czym myślimy. W polu widzenia są wszystkie guziki. Ważne jest to, na czym koncentruję uwagę. Mózg może sterować urządzeniami w sposób naturalny wtedy, kiedy działają nasze mięśnie, kiedy motoneurony działają, kiedy wszystko jest ok. Natomiast są takie sytuacje, na przykład choroby neurodegeneracyjne, które niszczą motoneurony, a okrucieństwo polega na tym, że mózgu nie niszczą. Wtedy pacjenci pozostają bez możliwości jakiejkolwiek komunikacji ze światem zewnętrznym. Nie mogą mrugnąć okiem, nie mogą nawet zawyć, poruszyć się. W tej chwili medycyna jest w stanie poradzić sobie z karmieniem paliatywnym, ze sztucznym oddychaniem, nie potrafi sobie poradzić z komunikacją z takim pacjentem.